Siemano, widzowie. Gram dzisiaj w Blitz Royale. Gram tu sobie parę. Zrobiłem tylko dwa winy. Bo są nuby tutaj grają. A jak tak mówię, to już ma spocuchów. Więc ja. I pum. A ja lubię się tak bawić. Tym. Ej, nie lubię się bawić, jak nie mam pompy. Chwilę. To mnie. Tu się nie bawię. Gdzie jest ta pompa wartownika? Ja chcę tą pompę wartowni. Dajcie mi pompę wartownik. O. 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 Na to. Dobra, przypomniało mi się to. Okej. Czas na zabawę. I see you. Naprawdę, I see you. O. Ktoś tu też ma koronkę. Dead. Robię trapa. Jak chcecie takiego robić trapa, polecam wziąć 4. Patrz tutaj. Tam, jak możecie sobie tam zatrzymać. Dobra. Zaraz będzie odcinek z chyba. Muszę zrobić. Mam chance nie zginąć. Mam jedno życie. Jak zginę, to ten film się kończy. Więc muszę być z pocuchami. Muszę łączyć tryb z pocucha. To jest moja w sumie jestem chusteczka, bo jestem cały spocony. Żarcik. A naprawdę jestem spocony.
Gracam w Fortnite. A jak wy myślicie? Kaza. Typ myśli se. Nikt mu nie popsuje bitwy. A jest to mój fakt. Możesz go zabić, bo to mój. Dzięki. Ty ładuj, kurczę. Jakie ja mam aima? Ja bym się z nim pobawił, ale kurczę. Gdzie to ba? Zobacz. Kurczę. Ja ci nie łamaj. No tak mi nie przemieni broni, to ja zbieram. Pom, pom. Dzięki. Ten typ jestem. Siema. Na razie wygraliśmy. Ale go! O, ale go! O! Gość, a. Przecież nie, już nic, nic. No kurczę, zapomniałem, że już wybory o Króla Daily się skończyły. Kurczę, bym powiedział. Głosujcie na Ostrego. Kurczę. Ostry Sigma. Ale nie wiem, ja głosowałem za Kinga, ale no to jest Sigma. Jak ktoś ogląda to, jakby głosował na ten, to polecam, ja bym polecał, jakby się cofnęli w czasie. Ale na sobie się nie da. To ja bym zagłosował na Kinga, bo Kinga by miała kota, można by się z nią spotykać. W ogóle by można... O! Miniaturki, okej, był zwykły. Już nie ma zwykłego. O kurczę, to mnie... A, już ten. A, już nie zaznaczam wam.
Ale naprawdę. Był zwykły, nie ma zwykłego. A jakby było Kinga tym królem Delhi, to by dalej był zwykły. Zwykły. Ja go skillofuję. Ja może go skillofuję. Skillofowałem gościa. Skillofowałem, no, nie, no nie wiem. Jakiego oni mają aima. Polecam wam. O! Jakie szczęście! Nie! 22 graczy, a ja mam to posiadane. No ja ciągle nie mam. A ja mam. Doceniamy. To jest lepsze. No, tam to jest lepsze. No nie mam leczenia, więc to jest lepsze, bo żyję to tam. Ej, kabum! Szukamy złych typów. Lecimy im na plecy. Tam. Dobra. Ratujemy tutaj. Mam tutaj jest. Kurczę. Adios.